Spaceruję sobie plażą Jelitkowo przy wejściu numer siedemdziesiąt sześć. A tutaj jeden duży martwy ptak, drugi duży martwy ptak dalej. Nie wiem, co to za ptaki. Trudno rozpoznać, bo nie widać łba. Ale coś takiego. Spory jest, jest większy na pewno od kury. Tam jest drugi i prawdopodobnie tutaj jest trzeci jeszcze leży. Gdzież on jest? A tutaj się schował. Dzwoniłem na Straż Miejską poinformować, bo jeden tam drugi, jeden z nich jest rozszarpany, już jakieś zwierzę rozszarpało, a może być chory. Ale na Straży Miejskiej powiedzieli, że już mieli zgłoszenia, że przyjedzie ktoś i zabierze te ptaki, bo mogą być chore. Także, także Straż Miejska już informowana była przez ludzi. Na dodatek pani powiedziała na infolinii, na, na Straży Miejskiej, jak zadzwoniłem, że przy którym jestem zejściu, na plażę, wejściu. No i mówię numer. Ona mówi, o, to ja miałam zgłoszenia jeszcze z innych też. Czyli jest ich więcej. Ona mówi, że prawdopodobnie będzie ich kilkanaście, nawet tych ptaków. Jak się idzie w stronę Sopotu. Ciekawe co to, czy jakaś choroba? Patrzcie, nie będę nagrywał tej rozszarpanej części, bo YouTube to by zablokował. Ale o, ciekawe co to za ptak. Ludzie przechodzą, bardzo blisko podchodzą. Ja się staram nie podchodzić, bo to może być jakaś zaraza. Robią zdjęcia. Ludzie robią zdjęcia, podchodzą bardzo blisko. Nawet pies podbiegł i wąchał. Powiedziałem panu, żeby zabrał psa, bo może mieć jakąś chorobę ten ptak przecież. O, tam następny jest, już panie zaciekawione. Może jakaś choroba, no bo niemożliwe, żeby tak zamarzły sobie po prostu. Nie ma dzisiaj takiego wielkiego mrozu. Minus dwa stopnie, no niby odczuwalna jest osiem, ale to... Idziemy dalej, może jeszcze będą. A tutaj o, leżą pióra. Czyli jakieś zwierzątko już szarpało go. Tam z tamtej strony ma wygryzione, od drugiej strony kawał mięcha już upędzlowane jest, zjedzone. Nie będę nagrywał, bo nie można takich rzeczy dodawać brzydkich. No, także tak to wygląda. Gdańsk, plaża Jelitkowo. Jak zobaczę jeszcze jakiegoś, to znowu nagramy. Może jest ich rzeczywiście więcej, tak jak ta pani powiedziała. Chyba że ludzie błędnie, błędnie zgłaszali numer zejścia do plaży.
Nie no, ale powiedziała, że rozbieżności są duże pomiędzy wejściami do plaż, które mówili inni, inne niż moje. O, numeracja się różniła. Tutaj jest wejście numer siedemdziesiąt siedem, tam jest siedemdziesiąt sześć. No nie mam takiego zoomu, żeby zbliżyć. No patrzcie, następni idą, zaraz będą zdjęcia robić. By dzieciakowi jakiemuś nie podeszło do głowy ruszać, żeby zobaczyć, co to za ptak. To wtedy nieciekawie. No idziemy dalej, zobaczymy, może jeszcze będą leżeć, bo ja idę w stronę Sopotu. Mam taki zamiar dojść do tego Sopotu, jak nie zamarznę, bo wiatr potęguje te zimno dzisiaj. Uhuhu, to jak? Swoją drogą plaża piękna. Zimą lód jest. Tam jak szedłem wcześniej, jest taki punkt, a to zoomem nie zbliżę. Podejrzewam, że jest jeszcze trzeci ptak leży, o tutaj. O, nie wyostrzę, tam jest taki punkt, ale nie przechodziłem blisko, widziałem, pies podchodził do tego, wąchał, więc możliwe, że też trzeci ptak. Ciekawe, co to jest za ptaszysko. Duży, duży, naprawdę większy od kury. O, patrzcie, następny jest. Ale to jest inny ptak. Ten jest o wiele mniejszy. Jest dziób. Holender, to jakaś, jakaś choroba jest tutaj chyba. No bo niemożliwe, że pozamarzały. I to kawałek od tego jest trzeci. A może i nawet czwarty, jeżeli tamten się potwierdzi, że też jest ptak. Kurde. Sporo. Zobaczę dalej. Ręce mam na razie zamarznięte, schowam telefon. Dogram coś jeszcze, jak będzie w razie co. O, tam pies biega. Podejdzie do takiego zarażonego ptaka. Nie wiadomo, czy one są zarażone, czy nie. No dobra. To zobaczymy, czy dalej jeszcze coś będzie. No i idę dalej i znowu ptak leży martwy. No patrzcie, o. Tak jak mówiła pani ze Straży Miejskiej, żeby nie podchodzić blisko. A tu już kolega się czai, żeby chyba podjadać go. Już kolejny ptak martwy. Coś jest na rzeczy. Bo sporo tych ptaków leży. Coś jest na rzeczy. Może jakaś choroba? No, zgłoszeń mają dużo z plaży, więc Tak to jest, niestety. Ciekawe co to. Dobra, idziemy dalej. Jak coś będzie, to znowu nagram. Zmarzł mi nopal i ręce jak telefon wyjąłem. <laughs> Ale spacerek fajny, trzeba kroki robić. Wow, żeby się nie poślizgnąć i nie wywalić. Dobra, jak coś będzie, to jeszcze dogram. Już nie nagrywałem, ale widziałem jeszcze kilka martwych ptaków, jak szedłem. Jeszcze nie doszedłem do mola w Sopocie, już tutaj jestem przy wejściu do Sopotu. Ale z tego, co czytałem i ChatGPT też podpowiadał, że jest bardzo dużo zgłoszeń tutaj w okolicy Gdańska i prawdopodobnie jakaś możliwe, że ptasia grypa. Nie wiem, czy ChatGPT prawdę mówi, ale przeszukał sieć i są doniesienia o bardzo wielu ptakach martwych i mają się tym zainteresować służby, bo żeby nie było jakiegoś zagrożenia epidemiologicznego, czy jak to tam się mówi. Bo tutaj ptactwo lądowe, żeby nie pochorowało się, bo tutaj gęsi jakieś różne ptaki hodują, czy kury, żeby to się nie rozprzestrzeniło. Ale powiem wam, że jeszcze nie przyjechali, nie sprzątnęli tych ptaków. Już minęło ponad czterdzieści minut, odkąd nagrywałem te pierwsze ptaki i nie widziałem, żeby tam ktoś się pojawił. Leżą cały czas. No, także tak, nie za fajnie. Coś jest na rzeczy. Pocieszające jest to, że jest piękna zima. Dojdę sobie na molo w Sopocie, zobaczę, czy można wejść w ogóle. Ale tak to jest cudownie. Idę teraz, przejdę trochę lądem, nie plażą, bo jest duży wiatr na plaży, a tutaj jak będę sobie szedł ścieżką, to tak nie zmarznę. Kurde, jak ten ChatGPT zidentyfikował te duże ptaki? No nie przypominam sobie, ostrygojad? Coś takiego. <laughs> Ale nie wiadomo, czy to prawda, no. Te zdjęcia nie pokazują dzioba ani nic, tylko po ubarwieniu mógł po kształcie trochę tam popatrzeć. Ale duże, no nie powiem, że jak indyk, ale większe od kury, no dwukrotnie większe niż kura te ptaki były. Nie wiem, ktoś się zna, to może niech napisze w komentarzu, jak oglądał. A ja pozdrawiam was gorąco, bo już zmarzłem. Spójrzcie jeszcze tylko na ten widok piękny z nadmorza, jak ktoś nie jest z nadmorza i ogląda to. Tędy będę sobie szedł w stronę Sopotu. A tutaj jeszcze plażyczkę macie. Mrozik. Elegancko. Minus dwa termometry pokazują, ale to odczuwalna jest dużo większa. Sporo ludzi spaceruje, więc nie jest tak tragicznie, ale jak się idzie tam przy brzegu, to jest zimno, ten wiatr potęguje. Mrozik. Odczuwa się, jakby było z minus dziesięć albo lepiej. Także idę. O, tutaj ptaszysko na plakacie, na ogłoszeniu.
Znaczy na plakacie, na ogłoszenie. Tablica informacyjna, jakie ptaki. Dobra, nie truję, nie przedłużam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, gorąco. Cześć.